Cześć, tutaj Logo The Bad Wolf na mapie Toy Story Adventure. Ale to niestety jest tylko krótkie ogłoszenie, że na chwilę obecną zawieszam, a w zasadzie przerywam nagrywanie z tej mapy, bo niestety, no cóż, wszystko całkiem się skopało po ostatniej aktualizacji. Jak sami widzicie, jestem znowu na starcie, bo jak spróbowałem um, uaktualnić mapę, to niestety raz coś się skopało z plikiem językowym. Niestety w tym momencie nie mogę przestawić na norski, bo włącza się normalny antywirus won, a nie ten przerobiony przez Pitcha. No a dwa, jak zaktualizowałem mapę, to niestety, jak sami widzicie, zamiast być tam, gdzie skończyłem, czyli przy wejściu do kuchni, jestem niestety tutaj, czyli na starcie. Więc w praktyce oznacza to, no cóż, że musiałem wszystko przechodzić od początku, a po prostu mi się nie chce przechodzić wszystkiego od początku. Więc na chwilę obecną zawieszam nagrywanie tej mapy, chyba że z-, zdecyduję jakoś inaczej i zmienię zdanie. Albo po prostu stwierdzę, że będę nagrywał dalej bez y, przejmowania się poprzednimi y, pokojami, które przeszedłem. Więc na razie tyle chciałem. W tej kwestii wypowiedzcie się jeszcze wy, co ja mam z tym fantem zrobić. A na razie tyle. Trzymajcie się, cześć.